Witam. Jako że jestem szczęśliwym posiadaczem zarówno filtra Ultramax 2000, jak i Hypermax 4500, postanowiłem nakręcić Wam film z porównaniem obydwu tych filtrów. Zanim jeszcze je zamontuję, możemy sobie zobaczyć, jak wyglądają, jak stoją obok siebie, jakie są między nimi różnice. Zatem zaczynajmy. Pierwsza różnica, od razu zobaczcie na wstępie, wielkość. No, ten po lewej, Hypermaxik, no robi wrażenie przy Ultramaxie. I od razu słuchajcie, to co dla mnie kiedyś było najważniejsze, były to wymiary zewnętrzne, a przede wszystkim wysokość tych filtrów. Jak widzicie, filtry te wcale nie bardzo różnią się wysokością. Ja myślałem, że tu będzie jakaś wielka przewaga między jednym a drugim, a wcale takiej nie ma. Będziemy posługiwać się, słuchajcie, danymi technicznymi przesłanymi przez producenta. I według producenta Hypermax z zaworami to jest 55,5 cm, natomiast Ultramax to jest 51 cm. Czyli z zaworami mają jakieś 4 cm różnicy. No i powiem szczerze, jak patrzę na nie, to mniej więcej tyle właśnie jest. Myślałem, że będzie znacznie większa różnica, z jakieś 10-15 cm, a tu mamy tylko zaledwie 4,5 cm wysokości. Od razu powiem, że te węże są ucięte dosyć brutalnie piłą, ponieważ po nałożeniu ich są tak sztywne, że praktycznie ściągnięcie ich z tych końcówek bez ryzyka, że one się połamią, było niemożliwe, więc po prostu odcięłem je najzwyczajniej w świecie, tam nie wiem, piłą, nożem, co tam miałem pod ręką, więc tam są jeszcze takie spokojnie po centymetr czy 2 centymetry końcóweczek, więc mniej więcej tyle powinno być jeszcze niżej. No dobra, oczywiście też nie zwracajcie uwagi na to, że te filtry są brudne, obydwa filtry są filtrami używanymi, więc wiadomo, mają swoją historię. Krótko, bo krótko, bo podobno był jeden i drugi używany za 2-3 miesiące, no ale jednak zawsze tam jakiś syfek się nazbierał. Dobra, wracamy do tematu, słuchajcie. Tak wygląda, słuchajcie, różnica wysokości. Natomiast jeżeli chodzi o szerokość, to Hypermaxik to jest 36 na 36 cm. Z tym, że tak się zastanawiam, w którym to miejscu było mierzone. Chyba to była mierzona głowica, bo jak widzimy, głowica jest dużo szersza od samego wiadra. A jeżeli chodzi o Ultramaxa, to mamy tutaj 27 na 29 cm, czyli prawie kwadrat, ale jednak nie.
Ma to czasami znaczenie, słuchajcie, jeżeli chodzi o miejsce właśnie pod szafką. Myślę, że wysokość tego filtra też Hypermaxa była decydowana tym, że w zasadzie taka standardowa szafka akwarystyczna to jest jakieś 80 cm, tak? Więc sam filtr ma już te blisko 60, zostaje nam jakieś tam 20 na manewr, więc, a zawsze tam jeszcze jakaś półka jest i tak dalej, więc tak powiem szczerze, jeżeli ktoś ma 80 szafkę, no to tak na styk mu się tam zmieści i pewnie dlatego ten filtr nie zrobiono wyższy, to zrobiono go no, szerszy. No jednak różnica między 27 a 36 to jest prawie 10 cm, więc jednak taka różnica jest. Jeżeli chodzi o zmierzony faktyczny wymiar, to słuchajcie, z zaworami tutaj mamy dobre 55, 56 cm, ale jeszcze pamiętajcie, że te węże są na tyle sztywne, że tu spokojnie z 5 cm dojdzie tu po tym łuku, zanim ten wąż zejdzie, co też trzeba liczyć. W Ultramaxie 52, no może tak na upartego by było, no ale też jeszcze dodatkowo te węże gdzieś tam muszą się zmieścić. Bardzo ważną rzeczą jest też, gdzie nigdzie nie jest powiedziane, wysokość, słuchajcie, filtra po otworzeniu klapy od prefiltra. I to jest właśnie to, dlaczego ja zmieniam korpusy z dużych na małe, bo sam filtr by mi się zmieścił pod korpusy, które mam, ale już nie mógłbym otworzyć tej klapy. Słuchajcie, z tą klapą to jest 65 cm przy 60 cm w Ultramaxie. Jeżeli chodzi o szerokość, sam kubeł to jest 28 cm. W Ultramaxie mamy 22 cm. No i przechodzimy do wymiarów, które podaje nam producent szerokości, tak? To 36 cm faktycznie ma szerokość głowica. No i tutaj też mamy 28 cm, co też jest wymiarem rączek od głowicy, a nie fizycznie samego kubła. Więc można mieć na dole trochę mniej miejsca, ale no na górze te 36 na 36. No tak, na 36 trzeba mieć miejsca. No i pamiętajmy jeszcze o jednym. To też trzeba otwierać, nie? Trzeba mieć miejsce, żeby to zapiąć. I chociaż tyle miejsca, tak, to mamy od kubła 10 cm z każdej strony, żeby to potem otworzyć, ściągnąć tą klapę, żeby można było choćby wyczyścić prefiltr. Zajrzyjmy zatem do środka. Kolejna różnica, słuchajcie, tu mamy 4 klamy na zewnątrz plus Cztery takie małe klamerki jeszcze w środku. Natomiast tutaj mamy już 6 klamerek. Tu widzicie dwie. A, i jeszcze bardzo ważna rzecz. Ten filtr jeździ, on ma kółka. Dwie klamy, słuchajcie, po bokach, już bez tych małych. Prefiltry, o właśnie. Tutaj też otworzymy sobie dwa boczne. Też fajna rzecz, słuchajcie. To jest chyba pierwszy z takich modeli, które posiadają prefiltry. Mamy prefiltr pierwszy i prefiltr drugi. Prefiltry to są zwykle grube gąbki. Jak już mówię, <clears throat> one są brudne, bo to były używane filtry. I tu mamy dokładnie taką samą też grubą gąbkę. Jeżeli chodzi o ten prefiltr, producent nie podaje, jakie ma pojemność. Jeżeli chodzi o ten prefiltr, to jest 1,5 litra pojemności, słuchajcie, samego tego kosza. No więc całkiem, całkiem już sporo. Dobra, prefiltry mamy wyciągnięte. Poodpinam sobie te klapki, oczywiście się wyciągają zarówno w jednym, jak i w drugim filtrze. Nie ma problemu do oczyszczenia. Bardzo, bardzo fajna rzecz, bardzo wygodna sprawa. I tak samo w Ultramaxie po prostu otwieramy na maksa do góry, wyciągamy. Jeden, drugi filterek, widzę, ma identyczną pompkę. Ten tutaj, ten tutaj, do zasysania wody. Tak wygląda głowica od Ultramaxa. A jeżeli chodzi o Hypermaxa, no to już jest gigant. Puśćmy sobie też tę klapkę. Tu ma takie prowadnice. Słuchajcie, fajne jest to, że zarówno jedna, jak i druga głowica mają rączki, za które można śmiało i łatwo ten filtr złapać, tę głowicę wyciągnąć, przenieść w całości taki filtr, dajmy na to. No, w wielu filtrach tego nie ma, nie wiadomo potem za co je złapać, a tu mamy fajne rączki. Słuchajcie, dopiero jak się spojrzy od tej strony, to widać wielkość głowicy. To jest duża, duża głowica, naprawdę jest ogromna. Jej szerokość w porównaniu do tego Ultramaxa 2000 no jest dużo, dużo większa, tak?
No i jak ktoś nie ma miejsca, no to musi się nad tym zastanowić. To było właśnie to, nad czym ja najwięcej się zastanawiałem, czy kupić ten filtr, czy nie. Miejsce po prostu. Nie przewidziałem wcześniej miejsca na coś tak wielkiego. Dobra, samej budowy głowicy nie będziemy omawiać, bo głowice są dokładnie tak samo zbudowane, są wloty, są wyloty. W przypadku Hypermaxa mamy dwa wloty, dwa wyloty, ładnie oznaczone. Tu jest pięknie napisane out na czerwono, in, czyli wejście na niebiesko, nie da się z tym pomylić. Sterowanie, włącz, wyłącz, zwiększenie i zmniejszenie mocy. Dodatkowo ten filtr jest oczywiście na Bluetootha i przez telefon sobie możemy wszystkim sterować. No tam mamy tylko włączenie za pomocą wtyczki do prądu i tyle. Przewody, tak jak mówiłem, ucięte zarówno w jednym, jak i w drugim filtrze są te same przewody obecnie. Jest to 19-25. Kosze. Kosze to jest to, słuchajcie, co stanowi moc Hypermaxa. Zarówno w jednym, jak i w drugim przypadku producent dał nam 5 koszy. Z tym, że producent przewidział, że piąty kosz w Hypermaxie będzie nieużytkowy. Czyli de facto w Hypermaxie mamy do czynienia z 4 koszami. A dlaczego? A dlatego, że producent obawia się, że media z piątego kosza, w związku z tym, że filtr ma naprawdę dużą moc, mogą zostać zaciągnięte do wirnika pompy i po prostu ją uszkodzić. Wiecie, są media ciężkie i są media lekkie. Tak jak na przykład, nie wiem, no ktoś może użyć sobie kulek z keramzytu, które pływają. Ktoś może użyć na przykład Matrixa, który też niektóre kawałki Matrixa pływają, a pozostałe są tak lekkie, że naprawdę niewielki podmuch potrzebuje taki Matrix, żeby się unieść z dna. Mógłby zostać zassany. Jeżeli przejdziemy teraz do Ultramaxa, to tutaj, słuchajcie, na koszu przewidział taką oto kratkę, którą się po prostu nakłada tutaj na ten kosz i ona nam ma zabezpieczyć media przed przedostaniem się tutaj na wirnik pompy. Tędy woda wpada do filtra, więc na to nie patrzymy, tu jest otwór i tamtędy woda ląduje na dno filtra. Zasysanie jest tutaj od tej strony. I ta kratka ma zabezpieczyć nam właśnie wirnik przed zassaniem sobie mediów filtracyjnych. Tutaj tego nie mamy. O, tego nawet nie wiedziałem, ale tu mam kratkę i no to zaraz sobie to mówimy. Tutaj mamy, słuchajcie, tej wielkości kosz, który w zasadzie sam z siebie jest właśnie tą kratką zabezpieczającą. No i ktoś by powiedział, no po kiego tego i tamtego dali nam kosz, z tego nie można korzystać, zamiast dać tutaj taką samą kratkę. No i wtedy przechodzimy, słuchajcie, do głowicy.
Jeżeli weźmiemy sobie tą oto głowicę, mam nadzieję, że dobrze widać, tutaj mamy pompę. Tu w tym miejscu jest, słuchajcie, wirnik pompy, który nam zasysa tu na samym środeczku. Aha, tutaj jest inaczej, bo tutaj widzicie jest taki otwór, boczna kratka i tędy woda spada, a wraca całymi koszami. Jeżeli sobie założymy ten kosz na tą oto głowicę, to się okazuje, niestety tego nie będzie widać, że ten wirnik pompy sięga nam tutaj praktycznie do połowy kosza i większość kosza jest wypełniona właśnie głowicą. Czyli w zasadzie ten kosz robi nam za osłonę, słuchajcie, tej głowicy. Równie dobrze tu powinna być przykręcona taka kratka, ale wówczas ten kosz byłby, nie wiem, do połowy. Producent po prostu poszedł na łatwiznę, zamiast tu produkować jakąś osłonę, dać 4 kosze, to stwierdził, że kosz będzie osłoną. Albo stwierdził też, że nie wie, jak rozwiązać ten problem, przełoży go sobie na później, na razie wrzuci kosz, a kiedyś coś wymyśli. Myślę, że to będzie jednak ta druga opcja, że kiedyś coś wymyślą, że to będzie działać. No dobra, w każdym razie mamy do czynienia z 4, nie z 5 koszami. Zatem tak wygląda ta oto filtracja. Tu 4 kosze, a tu koszy 5. Ale jak przejdziemy sobie już do szczegółów, to się dowiadujemy, że ten kosz to jest 3,6 litra. Oczywiście ja tu podaję dane producenta. 3,6 litra pojemności mediów filtracyjnych. Natomiast ten tutaj kosz to jest 1,9 litra mediów filtracyjnych. W skrócie mamy tutaj 14,4 litra mediów filtracyjnych. Tutaj 1,9 litra razy 5, czyli to jest 10 minus pół, 9,5 litra mediów filtracyjnych. 9,5 kontra 14,5. Tu jest ciekawy, producent jeszcze dolicza 1,5 litra, które ma prefiltr, więc twierdzi, że mamy tutaj do czynienia z 15,9 pojemności filtracyjnej. No poniekąd ma rację, no gąbka też bardzo często jest wkładem filtracyjnym. Można ją sobie tak policzyć. No to załóżmy, że tutaj jest 16, a tu mamy 9,5 litra mediów filtracyjnych. Czyli mamy tutaj blisko dwukrotnie większą filtrację. Zobaczcie, ten kosz w zasadzie wchodzi w całości tutaj i jeszcze mamy po bokach trochę miejsca, no i jeszcze mamy trochę miejsca na głębokość. No ale to jeżeli to jest 2 litry, to tutaj byłoby tyle więcej. Całkiem możliwe.
I to stanowi właśnie o potędze Hypermaxa. Obecnie, słuchajcie, te 16 litrów mediów filtracyjnych, jakie tutaj nam producent podaje, jest chyba największą z możliwych pojemności litrów, bo na przykład tamten kubełek cały ma chyba 16 litrów pojemności cały, a tu wchodzi 16 litrów mediów, tak? A tam zobaczcie, w zasadzie wchodzi połowa tego, co jest pojemności. Ile to wiadro ma pojemności? Nie wiem, nie znalazłem takich danych. Co do jeszcze filtracji, słuchajcie, i tego tutaj wlotu do filtra w Hypermaxie. Producent wypuścił obecnie tutaj taki mały, nakładany czerwony koszyczek. Widziałem w ofercie 10 zł on kosztuje. I po jego założeniu można włożyć dodatkowe 3,3 litra mediów filtracyjnych do tego kosza. Co zwiększyłoby nam, słuchajcie, filtrację do 19,2 litra. Ale jak tak sobie włożę ten kosz tutaj do środka, zobaczę, ile mniej więcej zajmuje tutaj ta pompa plus ten koszyczek, to mi się zdaje, że to będzie pół kosza pustych mediów, a nie tyle. Bo zobaczcie, nie wiem, czy to będzie ładnie widać na tym filmie, ale o, widać. Zobaczcie, ile to tutaj odstaje. Jeżeli weźmiemy sobie, przyłożymy kosz, tak, o, gdzieś tutaj tak ładnie w ten sposób, to zobaczcie, że to jest, o, teraz będzie dobrze widać. Zobaczcie, to jest praktycznie rzecz biorąc prawie cały kosz. Plus jeszcze ten koszyczek na dole, jak dojdzie do tego filtra, to spokojnie mówimy, że z tą osłonką ten wirnik pompy będzie sięgał nam do samego dna kosza. No a jego wielkość też jest całkiem spora, tak? No i też jeszcze pamiętajmy o tym, że tą ceramikę tutaj, w tym koszu, trzeba będzie specjalnie układać, mierzyć, pasować i liczyć na to, że ona się nie przewróci, bo wówczas już ta cała głowica nam nie wejdzie, tak? To będzie coś na zasadzie, że po brzegach ułożymy sobie po całości, a tu zostawić trzeba będzie dziurę i trzeba będzie ją dobrze wymierzyć. A jak każdy, kto układał ceramikę, to wie, że z tą ceramiką i jej układaniem to różnie bywa. No ale słuchajcie, 19,2 litra można zwiększyć sobie za pomocą koszyczka za 10 zł. Tak, ja oczywiście go kupię. No jednak te 3 litry więcej do mnie przemawiają. Tylko za 10 zł 3 litry więcej, a 3 litry mediów to kolejne 100 zł.
Ach, dobra. Słuchajcie, jak już znaleźliśmy. Rurka teleskopowa z koszem zasysowym. Potęga ten kosz. Ale on jest ogromny. Manie poletka. Babingtona można grać. Fajne, fajne to jest, że taka metoda rozsuwana. Bo to wiecie, jak są takie standardowe, jakaś rurka, to i tak to jest zawsze za krótkie. Kosz dobrze, żeby był gdzieś przy dnie, bo wiadomo, większość syfów jest na dnie, więc fajnie, żeby to doprowadzić do samego dna. A pamiętam, że te ich oryginalne rurki, które tutaj też gdzieś są w zestawie, ale ich teraz nie mam, to one są takie średnie, a to jest całkiem fajne. Dobrze w ogóle, że zajrzałem do tego kosza, bo wcześniej nawet nie widziałem, że tutaj tego mam. Jeszcze tak na szybko, słuchajcie. W Ultramaxie 2000 kosze wkładamy sobie jak chcemy. Czy tak, czy tak, nie ma znaczenia, one wszystkie są z każdej strony jednakowe, kwadratowe. Nie ma to najmniejszego znaczenia. Dobra, zamknięte. Ale jeżeli chodzi o Hypermaxa, to jako że wlot jest nie centralny, tylko tutaj po boku, no to niestety musimy już celować. I tam w wiadrze na dole jest z jednej strony taki wystający dzynks, który nam mówi, żeby tam właśnie wkładać z tej strony te kosze. Ale tu się chyba wszystkich naraz nie da wrzucić. Nie jestem pewien. Tak, tu trzeba trochę celować i dopasowywać jeden kosz do drugiego, żeby ładnie weszło. Dobra, i ostatni kosz. Zacznijmy od suchych danych, słuchajcie. Moc. Jeżeli chodzi o Ultramaxa 2000, mamy tutaj moc znamionową 17 W. Chyba ją zmniejszyli. Przy wydajności 2000 litrów na godzinę. A oczywiście nie podaję tutaj jakichś tam, nie wiem, testowych, zmierzonych z ceramiką czy bez. Nie podaję suche dane, co producent podał. Każdy z nas wie, że to, co pisze producent, to, co jest prawdą, trochę się czasami mija z celem. Tak.
Pojemność akwarium od 400 do 700 litrów. 2000 litrów wydajności, tak, pobór prądu 17 W. No to jest bardzo mało. Podnoszenie 1,80 m. No to akurat jest bez większego znaczenia, no bo jeżeli wlot i wylot z akwarium jest dokładnie w tym samym miejscu, no to nie ma tu żadnego podnoszenia w zasadzie wody, tylko to działa na zasadzie grawitacji. Więc tu nie ma co porównywać. Hypermaxik według producenta jest do akwariów od 200 do 1500 litrów. 1500 litrów, słuchajcie, dwa razy większa, że tak powiem, wydajność pompy, dwa razy większa pojemność mediów. No i od razu zobaczcie, jest ponad dwa razy większe akwarium, które może obsłużyć. Czy tyle może? No jak wszyscy wiemy, no to jest takie, no, dyskusyjne, nazwijmy to krótko. Moc pompy, słuchajcie, to jest od 18 do 36 watów. Biorąc pod uwagę, że jest to filtr dwa razy większy, to jego najmniejsza wydajność powinna być wydajnością tego mniejszego filtra. No i moc poboru mamy całkowicie podobną. 18 W na taki wielki kubeł to jest naprawdę bardzo duże. Wydajność pompy to jest 1400 litrów na godzinę maksymalnie. No już wiemy, że z niektórych testów i pomiarów to chyba nikomu tyle nie wyszło, no ale producent tyle podaje. Podnoszenie 2 metry. Cicha praca filtra, słuchajcie, od 24 do 44 dB. 44 dB to jest praktycznie szum tła, 24 to jest chyba już cisza. Ale filtry Aquaela uchodzą za najcichsze w ogóle na rynku, więc tutaj nawet nie ma co dyskutować. No węże mają takie same wymiary i tak dalej. No i dobra, słuchajcie, takie ode mnie. Filtr w teorii dwa razy większy, w teorii dwa razy wydajniejszy i w teorii zastępuje nam dokładnie dwa Ultramaxy 2000. Ale czy tak jest? No tak, mamy dwa wloty, dwa wyloty. Wiecie, takie akwarium, bierzemy sobie moje akwarium, 700 litrów, 2 metry szkła. Musi mieć dwa wloty, dwa wyloty, żeby ta woda była pchana zarówno w jedną stronę, jak i potem kontrolowana w drugą stronę, żeby ten obieg wody był prawidłowo zachowany. Ja do tej pory tak miałem i to się sprawdza i tak trzeba mieć, więc taki jeden filtr jak najbardziej się spełnia. Tylko teraz tak. Jak wiecie, panuje też taka teoria, że bardzo dobrze jest mieć dwa filtry.
W razie gdyby jeden padł, w razie gdyby się, nie wiem, zatkał nawet, coś tam wpłynie, nie wiem, do kosza, ryba czy coś, zatka nam, jeden filtr nie działa, to zawsze akwarium pociągniesz na drugim filtrze. Zepsuje się wirnik, tam już nie mówię o jakichś uszkodzeniach mechanicznych, też się zdarzają mi się w Ultramaxie też kiedyś wirnik zepsuł, po prostu ten no, magnes się tam odkleił od tego wirnika plastikowego. Bardzo częsta awaria, to się wiele osób zdarza. U mnie to było dlatego, że po prostu on już był tak zapchany, miał moc, żeby kręcić, a nie miał mocy, żeby pchać wody, woda stała w miejscu, a wirnik chciał się kręcić, więc się po prostu ukręcił. Tak było w moim przypadku. No i wiecie, jeden stanie, no i nie macie w ogóle filtracji. W teorii jeden filtr jak dwa filtry, no ale dwa filtry to zawsze dwa filtry. No i jest jeszcze jeden parametr, cena. Z tego co się orientuję, to takie Hypermaxy to kosztują obecnie około 2000 zł. Ten chyba tam, nie wiem, to około 1900. Natomiast Ultramaxa tam można dostać w granicach 700 zł. Czyli cenę mamy tutaj 2,5 raza? Prawie trzykrotność ceny jest nawet, można byłoby tego. Czyli w zasadzie no, można byłoby sobie postawić 3 Ultramaxy za cenę jednego Hypermaxa i masz wtedy 3 filtry, nie dwóch. To już postawiam, wiecie, wszystkim do własnej oceny. U mnie ten filtr będzie pracował jako druga filtracja, więc u mnie to, czy mam ten kubełek, czy ten, nie ma większego znaczenia. A powiem Wam, że zawsze chciałem mieć tego Hypermaxa, odkąd go tylko zobaczyłem, dlatego jak była okazja go kupić, to sobie go kupiłem. I teraz będę musiał poprzerabiać całkiem dużo rzeczy, żeby go zamontować. Także słuchajcie, no nie będę tutaj się wypowiadał na temat tego, czy go polecam, czy nie, czy lepiej mieć dwa Ultramaxy, czy jednego Hypermaxa, bo widzicie, cenowo wychodzi na to, że można mieć 3 Ultramaxy 2000 zamiast jednego Hypermaxa. No ale tak, tu jeszcze w tym Hypermaxie dochodzi ten całe sterowanie przez Bluetootha, możliwość, słuchajcie, śledzenia przez internet praktycznie w każdym miejscu na świecie pracy filtra.